Dzień dobry, dzień dobry moi kochani, witajcie w nowym filmie. Dzisiaj, korzystając z tego, że mamy w miarę fajną pogodę, stwierdziłam, że wybiorę się do Actiona zobaczyć, co mają fajnego w letnim asortymencie. Także nie przedłużając, zabieram Was ze sobą i zapraszam do oglądania.
I kochani, ja już jestem od jakiegoś czasu w domu, ale dopiero teraz powiedzmy, że na spokojnie mogę Wam pokazać moje całe małe zakupy. Ogólnie jeśli chodzi o Action, to stwierdziłam, że chyba zacznę szukać gdzieś indziej, jakiegoś większego, z większym asortymentem, bo niestety, no ale tutaj jest on mały, no i często są te braki właśnie. Także no, zobaczymy, ale myślę, że właśnie tak będzie. Natomiast jeśli chodzi o te moje zakupy, no to jest ich naprawdę niewiele. Ogólnie z tych rzeczy, które chciałam kupić, to kupiłam 2 na 6. Tak, wiem, nie jest źle, chociaż są te dwie. No ale co do reszty, to będę musiała wybrać właśnie do jakiegoś innego. Natomiast jest mnóstwo asortymentu letniego, takiego do ogrodu, dekoracyjnego i jeżeli byście sobie chcieli grilla zrobić, to na pewno każdy znajdzie coś dla siebie. Jest też coś dla wędkarzy, więc jest dobrze.
No ale ja Wam teraz pokażę, co ja mam tutaj w tej mojej torbie. I pierwsze co tutaj jest, to jest taki dywanik łazienkowy w takim ładnym miętowo-turkusowym kolorze. Była ostatnia sztuka w tym kolorze, drugi był szary i stwierdziłam, że biorę ten. I słuchajcie, ja lubię te dywaniki, bo one są tutaj silikonowe. Ja kiedyś miałam taki mięciutki, gąbkowy bodajże, to on się strasznie sypał, rozwalał, no i po prostu musiałam go wyrzucić. No a teraz jak zobaczyłam właśnie ten, to go wzięłam. Wymiary to macie 50 na 70 i wiecie, bez problemu możecie je prać i nic się z nimi nie dzieje. Także mamy taki dywanik, ja za niego chyba dałam 3 euro, jakoś tak. Dalej kupiłam dla chłopaków, jak zobaczyłam, że są takie plastikowe dwa kubeczki w zoo. Wiecie, czasami jak bawię, czasami, no jak bawię się na ogródku, to od teraz na przykład jak daję im wodę czy soki, to daję im w kubkach, nie w butelkach. No a oni mają te swoje porcelanowe. No i szkoda by było, żeby się potrzaskały, dlatego właśnie stwierdziłam, że wezmę im te po kubeczku i on kosztował 70 albo 80 centów, także no warto. Były też inne wzory, były jeszcze w niebieskie tło i do tego łódki, ale właśnie ja stwierdziłam, że biorę te najbardziej takie pasujące. Dalej pod komplet jeszcze wzięłam taką małą tacę na jakieś owoce, warzywa, tak samo na ogródek właśnie dzieciakom. I była jedna sztuka takiej ładnej limonkowej, zielonej, takiej miętowej tacy z owocami, więc też stwierdziłam, że biorę. Ja się zastanawiam w ogóle, czy mam cenę, ile one kosztowały. Tak, kubeczki kosztowały 70 centów, a te tace kosztowały 90, więc no cena jak najbardziej super. A teraz na ten czas właśnie letni jak najbardziej się to przyda. Dalej kupiłam sobie, no kupiłam po prostu kapsułki do prania. Jeszcze ich nie miałam, a potrzebowałam coś do czarnego prania. Także mam nadzieję, że fajnie się sprawdzą. Ich jest tutaj, słuchajcie, 12 sztuk. Aż jestem ciekawa, jak pachną. Fu. No niezbyt. Fu, przyjemnie tak wyglądają w środku. Zobaczymy, jak będzie podczas prania. I one kosztowały 3,50 albo 3,80 za paczkę. Dalej kupiłam sobie Ajax. Miałam też z Fabulosy płyn do czyszczenia, ale okazało się, że ta pompeczka do rozpryskiwania, do sprayu jest zepsuta i nie było kolejnej sztuki. Pani mi chciała wymienić na inne, <laughs> mówię, dobra, że nie chcę. A był tak przepiękny zapach, że jak będę w Actionie i właśnie go spotkam, to sobie go kupię, bo przepięknie pachniał, no teraz na tą porę to idealnie. Natomiast jeśli chodzi o ten płyn, to ja już go kiedyś miałam, także go kupiłam ponownie, bo on mi się najbardziej zapachowo podoba. Dalej kupiłam Takie kubeczki. Jestem ciekawa, czy tutaj są faktycznie 4 sztuki, bo ogólnie tak tu piszę, że 4 kubki, 4 słomki. Taki zestaw. One były w 3 dostępnych kolorach. Faktycznie, no, ale fajnie. One są plastikowe i mamy tak, taką słomeczkę z tutaj plastikowym, bardziej taki silikon, no plastikowy, Boże, obwódka. Do tego, co tam? Do tego jest taki kubeczek z napisem Summertime i przykrywka, proszę bardzo. Także mamy, no na picie, także mamy taki zestaw i ponoć zmienia kolor, jak się ma ciepłe picie, to jest inny kolor, jak ma się zimne picie, to też jest inny kolor. Także będziemy testować, proszę bardzo, to jest dla Ciebie, dla każdego po jednej sztuce. Skąd to się tu wzięło?
Zrób mi to.
Zaraz, zaraz, kotek, zaraz.
A ja umiem.
Dobrze, zaczekaj. Także kubeczki i ostatnia rzecz. Co ty chcesz? A to nie do tego. I ostatnia rzecz, jaką ja tutaj mam, to jest, słuchajcie, świeca. Ostatnia sztuka była w tym zapachu. Pachnie przepięknie. O Jezus, jak będzie jeszcze kiedyś ten zapach dostępny. Nie wiem właśnie, co to jest ten mirch. Czy to jest jakaś roślinka, czy co. Muszę poszukać i poczytać, ale no pachnie to obłędnie. Jak właśnie zobaczyłam, że jest ostatnia sztuka, to stwierdziłam, że biorę. Ogólnie zauważyłam, że teraz Action bardzo powiększył swój asortyment, jeśli chodzi o świece, o zapachy, o dyfuzory, jakieś olejki. To mają tego naprawdę sporo. No ale ja, nie wiem, chyba z 10 świeczek przewąchałam i ta mi właśnie na tą chwilę najbardziej się spodobała, także ją wzięłam i ona kosztowała 5 euro, jak się nie mylę. Także moi kochani, to są moje całe minimalistyczne zakupy. Dajcie znać, jak Wam się podobały, czy coś Wam się w ogóle spodobało z tych zakupów. No i to by było na tyle. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie, za każdą łapkę, komentarz, a także subskrypcję i widzimy się już niedługo w nowym filmie. Trzymajcie się ciepło, buziaki. Pa!